Dzień dobry. Przeglądam sobie czasem różne kanały YouTube w poszukiwaniu czegoś, co mnie zainteresuje i oczywiście znajduję. Czasami słucham również osób, które zajmują się podobnymi niby sprawami jak ja, to znaczy wspierają rozwój osobisty czy rozwój duchowy innych ludzi. I oczywiście różne mam wrażenia. Czasem korzystam z tego, podobają mi się, nawet chętnie bym przesłała link do tego filmu i pewno zacznę to robić, tylko musi być to jakoś powiązane z treścią tego, o czym mówię. Natomiast czasami jest tak, że jestem, powiedzmy sobie, zdziwiona. Przynajmniej zdziwiona. No to zdziwienie to jest takie uczucie obojętne, można powiedzieć. Na szczęście w tym momencie wykorzystuję <laughs> całą miłość, jaka we mnie jest, żeby nie przeżywać jakichś emocji niepotrzebnych, emocji spod znaku raczej minusa. I właśnie taką audycję znalazłam <laughs> ostatnio na YouTube. Otóż pani przez ponad godzinę radzi ludziom, żeby nie radzić innym osobom. I oczywiście ja sama, żartując sobie zresztą, że radzenie w moim wypadku to jest choroba zawodowa i że właśnie zamierzam radzić, żeby nie radzić, radzę niektórym osobom, żeby nie robiły tego nieproszone, żeby nie robiło tego na takiej zasadzie odruchu, a wiesz, to zrób to albo tamto, a dlaczego nie zrobisz tego, a dlaczego nie zrobisz czegoś innego. I mówię to przy okazji komunikacji. Mówię to wtedy dlatego, że tego rodzaju rady, tego rodzaju radzenie nie wnoszą niczego dobrego do rozmowy. Bardzo często powodują raczej zamykanie się osób, z którymi rozmawiamy. Nierzadko te osoby, zwłaszcza jeżeli to są dzieci, żona albo mąż, czy partnerzy, nierzadko z tego powodu irytują się albo nie chcą z nami rozmawiać. Natomiast ta pani powiedziała, że nie można ludziom radzić nawet wtedy, kiedy proszą o tę pomoc. Jej zdaniem radzenie ludziom powoduje, że traci się swoją jakże cenną energię. Mówiła nawet trochę więcej, mówiła nawet o pomaganiu, mówiła o tym, żeby nie pomagać ludziom, ponieważ wtedy również tracimy tę energię. Chciałabym wierzyć, że to było jakieś takie powiedzenie, jakieś przejęzyczenie, czy może jakiś taki moment, ale nie. Kilka razy w różny sposób, także nie miałam wątpliwości, pani radzi, żeby nie tracić swojej energii na pomaganie innym ludziom, dlatego że przecież osłabiamy się w ten sposób i w ten sposób tracimy tę energię do tego, co jest ważne dla nas. I koniecznie muszę się na ten temat wypowiedzieć, dlatego że nie wiem, a nuż ktoś z was, kochani moi słuchacze, także słuchał tej audycji i może wyrobił sobie taką opinię, jak niektóre osoby, które tam komentowały, a komentowało ich sporo, które pisały na przykład: och, to już rozumiem, dlaczego nie mam energii, och, to już nigdy nie będę pomagać, nigdy się nie dam wkręcić, nie będę radzić i tak dalej. Mam nadzieję, że jak wysłuchacie tego, co ja mam do powiedzenia, to nawet jeśli wysłuchaliście tamtej pani, to będziecie mieli do tego zdrowsze podejście. Po pierwsze, tak, jeżeli ktoś ma tej energii bardzo mało, jeżeli ktoś tej energii rzeczywiście potrzebuje, jest w tym momencie w jakimś stanie wyczerpania, czy w ogóle jest osobą, która nie wie, w jaki sposób tę energię pozyskiwać dla siebie, w jaki sposób żyć, żeby tej energii mieć, to są momenty, w których pomaganie innym osobom, czy radzenie innym osobom może ich tej energii jeszcze pozbawiać. Oczywiście, ale zazwyczaj, jeśli jakaś osoba jest w takim stanie energetycznym, to ona najnormalniej w świecie nie ma siły na to. Nie przychodzą jej takie pomysły, żeby komuś pomagać, żeby komuś radzić i tak dalej. Więc nie martwiłabym się o te osoby. Natomiast normalny człowiek z normalnym poziomem energetycznym jest w stanie nie tylko pomóc innym ludziom, nie tylko radzić innym ludziom wtedy, kiedy go o to proszą. I tak nie ma sensu uszczęśliwiać ludzi na siłę, nie ma sensu pomagać ludziom wtedy, kiedy tego nie chcą. Nawet kiedy tego chcą, czasami nie warto pomagać, ale to nie dlatego, żeby nie tracić energii, tylko dlatego, żeby te osoby same rozwijały swoje problemy, żeby same zajmowały się swoim życiem, żeby ich w jakimś sensie nie osłabiać, nie ubezwłasnowolniać, ale nie osłabiać w wymiarze nie tyle energetycznym, ile w wymiarze po prostu umiejętności, działania w życiu i tak dalej. Czyli normalny człowiek jak najbardziej może Radzić innym ludziom i pomagać na tyle, na ile uznaje to za stosowne, wtedy, kiedy naprawdę tego chce. Kiedy nie jest do tego zmuszany, kiedy nie robi tego z powodów, co ludzie powiedzą, kiedy nie czuje, że powinien, że jest taka powinność, żeby komuś pomagać, że tylko wtedy ludzie go będą lubić, że tylko wtedy będą go ludzie kochać. Nie. Jeśli chcemy komuś pomóc, jeśli chcemy komuś radzić, to oczywiście poproszeni o to, jeszcze raz podkreślam, to oczywiście róbmy to. I nie tylko tej energii będziemy mieli mniej, ale wprost przeciwnie, będziemy mieli tej energii więcej, dlatego że ta energia jakby <laughs> pomnaża się, to tak jak miłość, że kiedy się ją daje, to jest jej więcej, a nie mniej. I w tym wypadku tak samo. Ta energia się rozmnaża, ta osoba, ci ludzie, z którymi mamy do czynienia, zazwyczaj wysyłają nam również podobną energię. Oczywiście czymś zupełnie innym, ale o tym ta pani nie mówiła, jest uszczęśliwianie ludzi na siłę, czy robienie dla ludzi różnego rodzaju rzeczy, których oni nie doceniają, o które nie proszą, gdzie nie potrafią nawet wykorzystać tego. Ale to są zupełnie inne historie i rozpatrywać się należy raczej w kategoriach percepcji, w kategoriach oceny pewnej sytuacji, oceny rzeczywistości, a nie w kategoriach obawy o utratę swojej cennej energii. Zadziwiające są tego typu sytuacje, taki sposób podejścia w ogóle do ludzi. Ja w ogóle patrzę, co to się dzieje, tak jakby raptem zaczynamy tak chronić, chronić tę naszą energię. Obawiamy się różnych wampirów energetycznych, obawiamy się, że nawet jak pomożemy komuś, to tę energię stracimy. Kochani, energia w nas to jest absolutnie odnawialna siła. I wystarczy, jeżeli potrafimy podłączać się do źródła, jeżeli potrafimy podłączać się do energii wszechświata, jeżeli właściwie się odżywiamy, jeżeli właściwie myślimy przede wszystkim i żyjemy, to ta energia będzie się w nas odnawiać. I są takie osoby, jak z dawaniem krwi. Są takie osoby, które wręcz muszą dawać część swojej energii innym, ponieważ produkują jej bardzo dużo. Dlatego mówienie o tym, że nie można pomagać ludziom, nie można im radzić, nawet jeśli chcą, powtarzam, jest wielkim nieporozumieniem i nawet myślę, że może robić pewnego rodzaju szkodę. Pomagajcie, kochani, radźcie, kochani, jeśli chcecie to zrobić, jeżeli uważacie, że możecie to zrobić i jeżeli ktoś was o to prosi. I nie martwcie się o to, o czym też mówi ta pani, że taka osoba może się podłączyć pod waszą energię i może po prostu tę energię wam zabierać. Im mniej myślimy o naszej energii, a więcej o tym wszystkim, co możemy wnieść dobrego do świata, co możemy dobrego zrobić, jak możemy sprawdzić, żeby ta energia na świecie była lepsza, żeby było jej więcej wokół nas i w różnych innych miejscach dobrej, tym więcej tej energii tak naprawdę będziemy mieli. Natomiast takie zachłanne koncentrowanie się na tym, żeby ją utrzymać, żeby jej nie dać i tak dalej, może powodować wprost przeciwne skutki. Dlatego nie wierzmy takim opowieściom, że już nie wspomnę, że naprawdę nie wiem, jakich metod badawczych używała ta pani, <laughs> żeby tego rodzaju stwierdzenia tutaj wygłaszać. Na czym opierała swoją wiedzę. Dlatego, że ja nie słyszałam nigdy w żaden sposób o takich ani badaniach, <laughs> bo nawet nie wiem, jak to zrobić, ani o takich wnioskach. Nawet jeśli są to mistycy, nawet jeżeli jest to mistyczne podejście, które nie wymaga aparatu jakiegoś badawczego, tylko po prostu ludzie mają taki dar i mają taką umiejętność wniknięcia w siebie i w prawdę, jaką tam znajdują, no to powiem uczciwie, że też nie słyszałam takich wypowiedzi. Jest to dla mnie zupełnie nowe i tak jak powiedziałam na początku, uczuciem, które mi towarzyszyło przede wszystkim, było zdziwienie, zarówno co mówi ta pani, jak i zdziwienie na temat komentarzy pod tym, w których osoby tak chętnie przyjmowały tę radę. Moi słuchacze, moi odbiorcy, ludzie, którzy są ze mną, kochani, bardzo proszę, nie wierzcie w takie rzeczy. To, że dajemy siebie innym, nie pozbawia nas energii, pod warunkiem, że tego chcemy, że robimy to z chęcią, z przyjemnością, z celem, z dobrą intencją, a nie na zasadzie braku wyboru, nie na zasadzie przymusu, nie na zasadzie takiego zachowywania się tylko po to, żeby ktoś inny nas lubił, doceniał, czy w ogóle po to, żeby usprawiedliwić swoje istnienie na świecie. Jeśli jest to wolna wola i jeżeli mamy czym się podzielić, możemy jakoś pomóc i możemy podpowiedzieć, to oczywiście róbmy to. I jeśli pozwolicie, to ja też będę <laughs> tutaj radzić.